No i za dużo tu nie podziałamy, ponieważ jedyne, co tutaj mamy zrobić, to wyświetlić napis, że tu jesteśmy. Od razu sobie ustawiamy selektory. Tutaj, jak pamiętacie, na początku mamy move AX dane A z AX do DS-a, czyli po prostu konkretny adres segmentu. Tutaj prawie to samo, tylko że przenosimy do AX sobie selektor i z AX do DS-a. Selektor ekranu do ES-a. No i tak samo jak tutaj korzystamy z makra wyświetl komentarz, komentarz numer 3, który się oczywiście znajduje dane B. No to jest praca w trybie chronionym. No i możemy już wracać, bo powiedzmy, że nie lubimy trybu chronionego i chcemy wrócić sobie do naszego starego, rzeczywistego, z którym jesteśmy dobrze zapoznani. No i jak zwykle cała procedura. Najpierw załadować selektory danych w trybie 16-bitowym. Czyli ładujemy sobie do AX-a selektor dane A, czyli tych danych 16-bitowych. A, ponieważ my nie możemy sobie stąd wrócić tutaj. Nie. Musimy najpierw wrócić do trybu chronionego, ale 16-bitowego. Dopiero potem możemy przejść sobie do trybu rzeczywistego 16-bitowego. Także dlatego ładujemy selektor, ponieważ nadal będziemy w trybie chronionym. Selektory nie są właściwością trybu 32-bitowego, który, jeszcze raz powtarzam, nie jest trybem, tylko są rejestry 32-bitowe. Możemy powiedzieć, że tryb 32-bitowy chroniony i 16-bitowy chroniony. Wiadomo, o co chodzi. W każdym razie z racji tego, że będziemy w trybie chronionym, ale 16-bitowym, nadal ładujemy selektory, nie segmenty, ponieważ selektory są właściwością trybu chronionego. Znowuż wykonujemy sobie daleki skok. Tylko że tutaj to też sobie skopiuję. O, jak widać, to jeszcze skopiuję. I to już będzie koniec programu, wystarczy, że to wyjaśnię. I skaczemy sobie do trybu chronionego 16-bitowego. No i oczywiście selektor kodu A. Tak jakbyśmy podawali mu adres segmentu, tak mu podajemy dalej. Selektor. Tutaj. I w tym trybie 16-bitowym musimy wyzerować flagę PE w rejestrze CR. Oczywiście cały czas są zablokowane przerwanie, ponieważ Żeby odblokować je przerwania, to musielibyśmy specjalną tablicę deskryptorów przerwań wrzucić. My tego w ogóle nie robimy, więc blokujemy przerwania, więc się tym nie martwimy. No więc tak, w trybie chronionym 16-bitowym znowuż sobie pobieramy to CR0. Tak jak przypominam jeszcze raz, to jest rejestr, który w sumie nie służy do przechowywania danych i wykonywania operacji, tylko on ustawia pewne procesor w pewne tryby pracy. I tam musimy teraz wyzerować tą flagę PE. Czyli robimy sobie XOR EAX jedynką. Nie będę tłumaczyć tej operacji logicznej, to sobie możecie zrobić dokładnie tak samo jak tutaj. No i przenosimy EAX do CR0. Jedyne, co nam zostało, to wykonanie znowu dalekiego skoku, ponieważ pamiętamy, że w CS-ie, czyli w rejestrze segmentu kodu, mamy selektor. A my musimy teraz tam mieć adres, bo już będziemy w trybie rzeczywistym, adres naszego segmentu. Dlatego musimy wykonać daleki skok. No i offsetem jest oczywiście powrót do trybu chronionego, czyli to. I to już nie ładujemy z selektora, tylko po prostu nazwę tego segmentu, czyli kodu A. No jesteśmy już w trybie rzeczywistym, czyli w domu. Odblokowujemy przerwania, ładujemy sobie z powrotem segmenty danych do DS-a, ładujemy sobie stos, ładujemy sobie pamięć ekranu. Nie musimy z tego wszystkiego ładować, jeżeli tego byśmy nie wykorzystywali. Równie dobrze możemy po prostu nie wyświetlać tego komentarza i zakończyć program. Wtedy nie trzeba ładować tego, no ale to za dużo nie ma. No i tworzymy sobie pustą pętlę, czyścimy ekran, wyświetlamy komentarz drugi stąd, czyli program powrócił do trybu rzeczywistego. Jeszcze jedną pętelkę i kończymy program. No i to w sumie jest koniec. Więc nie zostaje nic innego jak przekompilować. No. Tutaj jakiś błąd, czegoś tutaj nie ma, co powinno być. W której linii? 143. A, literówka.
Pseudodeskryptor. Ok. Dobra, jak widzimy, kompiluje się. No i teraz tak, uruchomimy program. No i widzicie, wywala. Dlaczego? Dlatego, że musimy to uruchomić pod wirtualną maszyną. Więc odpalimy sobie naszego Virtual PC z DOSem. O, jeszcze pozostałości po naszym sterowniku. I tak, przechodzimy do dysku Z, bo tam mam te rzeczy. Leży tak. No i odpalamy sobie maina. No, jak widać, wszystkie komunikaty. No i program wychodzi. No więc, jak udowodniłem, że wszystko działa. Dobra, więc tak naprawdę program napisany. Jak widzicie, nie jest za długi. Jeszcze raz powtórzę, co jest bardzo ważne. Co jest bardzo ważne. Nauczenie się deskryptorów. Jak one wyglądają i cała ich budowa. No, selektorów, akurat selektory są bardzo proste. No i co to jest pseudodeskryptor? To też jest proste. On po prostu zawiera 16-bitowy zakres tablicy deskryptorów, 300-bitowy adres początku. No, tablicy. Razem 48 bitów. No. Ważne jest, tak jak mówiłem, budowa deskryptora. Właściwie bardzo ważna jest umiejętność ich czytania oraz uzupełniania. Ważne jest też to, że w trybie chronionym nie, w rejestrach segmentowych nie przechowujemy rejestru segmentu, tylko selektor. A co ja powiedziałem, że w rejestrach segmentowych nie przechowujemy rejestru segmentów? Nie, nie przechowujemy adresu segmentu, tylko przechowujemy selektor. Natomiast w adres segmentu przechowywany jest w ukrytym rejestrze segmentowym. Za każdym razem, kiedy zmieniamy selektor w danym rejestrze segmentowym, to procesor automatycznie idzie sobie do danego deskryptora, ponieważ selektor jest numerem, właściwie indeksem w tablicy deskryptorów. On patrzy sobie na swój rejestr GDTR, bo tam ma adres tej tej tablicy deskryptorów. Patrzy, idzie sobie po ten adres i jakby zapisać to w C++, to tak naprawdę robi może pseudo tam deskryptor, no nie, selektor. On idzie sobie pod adres tablicy pseudodeskryptor z indeksem, który jest w selektorze. Tam w pseudodeskryptorze i w selektorze jest parę innych rzeczy, ale to jest mało istotne. No i pobiera sobie stamtąd ten, znaczy nie cały deskryptor, tylko bodajże sam adres z tego deskryptora, a być może cały deskryptor. Wydaje mi się, że sam adres, nie pamiętam dokładnie. No nie chcę mi się tego szukać w instrukcji, musiałem ją całą dokładnie przejrzeć. To możecie sobie ewentualnie znaleźć, no ale przyjmijmy, że tam jest adres, sam adres. O, chyba nawet minęło mi, to może będzie to. A nie, jednak przechowuję może nie tyle, co przechowuje cały deskryptor w swoim ukrytym rejestrze segmentowym, co to jest na stronie 10, słuchajcie, na dole, co przechowuje adres bazowy, zakres oraz atrybuty. Niekoniecznie w takiej kolejności, jak to jest zapisane w deskryptorze. Aczkolwiek to, co jest mu potrzebne do obsługi danego segmentu. Kolejną ważną rzeczą no to jest zrozumienie ustalania adresu fizycznego 20-bitowego i przekształcania do adresu 30-bitowego rzeczywistego. Ale to jest dosyć prosta operacja, zresztą to było wałkowane też w pierwszym semestrze, więc myślę, że to każdy zna. No i co? No i to właściwie koniec. Także skończyliśmy pisać kolejny program. A no jeszcze jedna rzecz, no nie będę już nagrywać filmiku do zadania czwartego, ponieważ ja go nie pisałem. Więc już nie będę robił tego filmu. No i w sumie to tyle. No, koniec.